Zastanawiałeś się, co obecnie jest najgorsze w Brawl Stars i sprawia, że ten sezon będzie najgorszy od jakiegoś czasu? Pewnie jak już widziałeś po miniaturce, są to mutacje. Zaraz ci powiem wszystko, ale teraz najpierw szybko widzicie pięć ostatnich losowych subskrybentów, więc jeżeli wy byście chcieli się znaleźć w kolejnym filmie, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i zostawcie też łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie zostawić łapeczek. A ja już wam mówię, co jest obecnie najgorszego w Brawl Starsie. I według mnie obecnie najgorsze w Brawl Starsie są mutacje, ponieważ obecnie mutacje są strasznie O P i są strasznie denerwujące. No po prostu teraz nie da się praktycznie grać, szczególnie jak wam nie dropną żadne ciekawe mutacje, tak jak mi. Ja nie mam praktycznie żadnych fajnych mutacji do żadnej postaci, przez to nie mogę sobie grać normalnie, jak chcę zagrać sobie solo czy duo, bo tam kurde cały czas chodzi jakiś Stu, czy kurde idzie sobie jakiś Tick z trzema głowami w ogóle, nie wiadomo coś tam się dzieje, no po prostu to jest aktualnie rzecz w Brawl Starsie na minus. Według mnie te mutacje powinny dostać nerfa, bo jak nie, to ten sezon będzie teraz jednym chyba z gorszych. Mi się na przykład odechciewa trochę grać, jak widzę jakąś osobę z mutacją, jak widzę w ogóle te wszystkie tryby, które mają mutacje. Obecnie połowa trybów ma mutacje i nie możecie sobie na spokojnie zagrać solo albo duo. Jest to kurde no naprawdę niefajne. Jak tak dalej pójdzie, to faktycznie, tak jak twórcy zapowiadali w tytule, że Brawl Stars zepsuły mutacje, bo taki był tytuł najnowszego Brawl Talka, nie wiem czy pamiętacie, albo tytuł, albo miniaturkę, nie jestem pewien, teraz widzicie na ekranie. No i według mnie te mutacje naprawdę są straszne, no. Sam tryb Godzilla w tej aktualizacji nie jest najgorszy, ponieważ jest całkiem spoko, mimo to, że ma takie jeszcze małe, drobne rzeczy do poprawki, typu na przykład te bugi z Otisem, albo z tym, co może teleportować Godzillę w jakąś tam ścianę i ona nie będzie mogła się ruszać przez całą grę, bo akurat to też jest lekko denerwujące, no ale nie tak bardzo jak te mutacje, które zostały dodane do gry. No nie wiem, Brock może rzucać dwie rakiety, Tick może rzucać trzy głowy, które są mega mocne, Stuart może po całej mapie jeździć i no nie da się go trafić praktycznie żadną postacią. No nie wiem, jaką wy postać byście musieli mieć, żeby Ticka, znaczy żeby Stuarta, żeby Stuarta łatwo trafić. On po prostu jedzie po całej mapie, no i nie da się go zabić. A teraz twórcy odwalili manianę co do tej aktualizacji, ponieważ zapowiadała się ona naprawdę spoko, lecz no niestety na razie według mnie przynajmniej przynosi ona bardziej minusy niż plusy. Nie dość, że są te bugi, to te mutacje są naprawdę bardzo denerwujące i są strasznie O P. I nie gra się w ogóle przyjemnie, przynajmniej według mnie. A ja nawet nagrywałem odcinek niedawno temu, w którym właśnie mówiłem, co się stało, czemu Brawl Stars wraca z powrotem na szczyt, a to nagle co? Ma znowu upaść? No mam nadzieję, że nie i mam nadzieję, że postarałem się trochę bardziej to zbalansować. W ogóle teraz ja byłem w trakcie montowania w ogóle innego materiału, ale stwierdziłem, że zrobię go trochę lepiej i wstawię dla was taki film, w którym wam po prostu wytłumaczę, dlaczego teraz Brawl Stars trochę upadnie w tym sezonie przez te mutacje, które doszły do gry. Ten odcinek w ogóle nie był planowany, ponieważ ten odcinek powstał w miarę spontanicznie, nie był w ogóle planowany, ale przez to jak tutaj praktycznie się nie da zagrać fajnych rozgrywek, to stwierdziłem, że go dla was nagram. No po prostu wchodzicie sobie tak dla przykładu, pokażę wam teraz przykład. Wchodzicie sobie na takie duo, gram Brockiem, włączamy duo.
U mnie to na kanale jest bardzo rzadkie, że ja gram jakieś kurde na odcinkach gier. Ostatnio grałem grę, to chyba było na odcinku zbijania punktów masterowania, który chyba każdy widział, bo ma ponad sto tysięcy wyświetleń. No ale zobaczcie, włączam sobie gierkę. Nie wiem, czy nagrywanie, tak, włączyłem nagrywanie na telefonie. Włączam sobie gierkę i patrzcie, no już nawet mój ziomek ma mutację, no przecież to jest niepojęte, te mutacje są straszne. Ja nie mam na przykład mutacji do Brocka i w ogóle prawie wbiłem na nim trzydziestą rangę. Nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio miałem na nim rangę osiemnastą, jeszcze nie wiem, pięć odcinków temu, więc tutaj nawet fajnie się da na nim wbijać te pucharki, ponieważ Brockiem naprawdę dobrze się gra, ale teraz nie można praktycznie żaden fajny tryb zagrać, bo są to mutacje właśnie, no zobaczcie, no i mój gościu umiera, bo to jest jakiś kurde kasztan walony, nie? Ja się nie skupiłem trochę, bo gadałem do was. Nie, ja nie mogę grać Brockiem, a zagram czymś słabszym po prostu. Zagram czymś słabszym, ponieważ teraz tutaj się nie da grać tutaj przez te mutacje. No może i tak, może i się trochę nie skupiłem, to było trochę słabe z mojej strony, ale i tak nie da się grać. No mam parę mutacji, ale ja mam do jakichś kasztanów, do jakichś pam. Kto gra pam normalny? Kto normalny gra pam? Te mutacje to jest taki syf. Dla mnie to jest do usunięcia, no one tak niszczą rozgrywkę. W ogóle nie wiem, co jest gorsze, te mutacje czy te dobieranie. Dobra, zagrałem ze Spike'iem, mam na nim wysoką rangę. Nie, nie duo, czemu ja włączyłem duo? Dobra, no już trudno. Włączyłem duo, ale zagrałem ze Spike'iem i teraz widzowie, no po prostu zobaczcie to, nie? Zaraz tu dojedzie nas ktoś. Nie, nie ma Stewarta z mutacją. Są tylko trzy osoby w tym lobby z mutacją. Wow, dziwne. Zawsze z osiem, kurde. Przynajmniej. Nie wiem, czemu wszyscy podropili mutację, <laughs> ja nie mogę dropnąć. Może wtedy bym inaczej patrzył na to, ale to i tak dla mnie zbyt O P, no bo jak gracie teraz obecnie w Brawl Starsa, to sami widzicie, że te mutacje są zbyt mocne. Połowa trybów jest przejęta tym, tym modyfikatorem, w ogóle nie można grać normalnie. Miało być na określone tryby, faktycznie, ale ja nie sądziłem, że to będzie aż tak, że nie można sobie normal, marna, że nie można sobie przez cały dzień normalnego solo albo duo zagrać, ponieważ cały czas są te mutacje włączone śmieszne. Wiem, że trochę marudzę, <laughs> ale sorry. Ten odcinek fakt serio jest tak spontaniczny, bo odcinek miał być w sobotę, a ten będzie w piątek, czyli jutro, czyli będzie jutro i pojutrze odcinek. To jest taki bonusowy odcinek. Kurde, ile razy powiedziałem odcinek, sorry. No ale to jest taki odcineczek bonusowy, ponieważ robię dla was inny film i już nie robię dla was daily, tylko tak co dwa trzy dni lepsze odcinki wstawiam. Zamiast, wiecie, jak wcześniej wstawialiśmy odcinek codziennie, to czasami były te pięć cztery minutowe i one były tak bardziej, tak o, nie? Tak zrobione takie o, a teraz robię dla was bardziej tak profesjonalnie, trochę dłuższe, ale za to co dwa dni, co trzy max. Za to, że dostaniecie co dwa dni, to są dłuższe, więc wychodzi tak w sumie na to samo wyjdzie, nie? Ale nie, on nie ma mutacji, więc on nie jest mi straszny. I sorry, że gram jak noob, widzowie, <laughs> ale ja jeszcze nie mam tej wprawy, żeby gadać i grać, nie? Zawsze takie skupienie, leżenie w łóżeczku eleganckie albo siedzenie gdzieś w dobrym miejscu. A jak gadam, to ja <laughs> trochę tak gram jak taki noob. No i zobaczcie, no dwie mutacje, dwadzieścia tysięcy życia musimy zniszczyć. A on już załadował prawie drugiego ulta. O, no i mi zabił kolegę, no pewnie, że tak. O, a ten leci ze mną w drugą mutację, no i po mnie, nie?
Przypomnij, nie da się grać, właśnie to jest problem Brawl Stars obecnie, nie da się grać, nie da się grać, widzowie moi. I w ogóle widzowie, nie wiem, czy w poniedziałek będzie taki odcinek, ale mam nadzieję, że uda mi się przesiedzieć w weekend i zrobić dla was film z ciekawostkami zadymiarzy w Brawl Starsie. Ale nie, nie będzie to po jednej czy kurde dwóch ciekawostkach na każdego zadymiarza, kurde, nie będzie to po prostu sama Shelly i o niej milion ciekawostek, tylko planuję zrobić dziesięć ciekawostek do wszystkich zadymiarzy, w tym Lily i Draco. Czy Lily i Draco mi się uda, to nie wiem, więc dajcie znać, czy chcecie taki odcinek. Jak nie, to i tak zrobię. <laughs> I napiszcie mi, widzowie, co sądzicie o tych walonych mutacjach, które są. Powiedzcie mi, widzowie, co wy sądzicie o tych mutacjach, ponieważ według mnie one są jak na razie bardzo słabe i nieprzyjemne jest to właśnie, że są one praktycznie na dwóch najlepszych trybach w ciągu dnia, przez co nie da się grać. Ja nie chcę być tutaj jakiś yy, uszczypliwy, bo sam event naprawdę spoko, fajny pomysł na jajka, fajne skiny, dużo zaangażowania ze strony twórców, ale dlaczego jeszcze błędy nie zostały naprawione na tryby Godzilli? Tego nie rozumiem. Może już zostały naprawione, jak wy to oglądacie, lecz jak ja jeszcze grałem, to, to nie, to nie były. Oprócz tego jeszcze te mutacje, no one są tak przewalone. Według mnie powinna być taka opcja do zaznaczenia, że chcecie grać z mutacjami albo nie chcecie z nimi grać. I to byłoby najlepsze rozwiązanie. Yo, GigaChat Brock z tej strony. Dzisiaj z racji, że jest taki luźny odcineczek, taki bonusowy, to mam dla was lepszy opening. I pierwszy star drop jest to tylko zielony, no niestety, ale zobaczymy, co będzie w kolejnym. Kolejny, no nie będzie to legendarny, no sto coinsów. Kolejny mityczny, nie, tylko epicki. Jakaś tutaj emotka dziwna, znaczy spray, nie wiem, co to było. Rzadki pięćdziesiąt coinsów, dobra, dobra, epicki, no nie, jakiś dawajcie mi legendarny, ale skina dostajemy, proszę państwa, dostajemy skina do Spike'a. Spike fajna postać swoją drogą. Rzadki, to nie, to jest najgorsze, co mogliśmy dostać, a teraz dostaniemy sto razy lepszenia. Ej, żadnego legendarnego, dziesięć darmowych star dropów w sklepie. Jak wy w ogóle nie odebraliście, widzowie, to odbierzcie sobie. I może wam dropnie coś lepszego, bo jak widzicie mi dropi sam syf. Kolejny syf? Serio? No nie, halo. No i to wszystko, dobra, jakieś tutaj darmowe kredyty ze sklepu odbierzemy i końcy.